Na początek układamy dwa rzędy z samych białych, niewypchanych modułów. W każdym rzędzie jest trzydzieści cztery, są trzydzieści cztery elementy. Trzeci rząd będzie składał się już z czterdziestu dwóch elementów, więc musimy rozszerzyć naszą podstawę. Żeby to zrobić, musimy postępować według pewnego wzoru. Od teraz używamy już wypchanych modułów, ale odwróconych w tą stronę. Na sam początek wkładamy w ten sposób na jeden moduł, wkładamy drugi. W każdą kieszonkę po jednym skrzydełku. Drugi moduł wkładamy tylko jedną kieszonkę z następnego, jedno skrzydełko w jedną kieszonkę z następnego. Jedna kieszonka pozostaje pusta. Następnie układamy dwa moduły w normalny sposób, czyli łącząc dwa moduły z poprzedniego piętra, biorąc po jednym skrzydełku w każdą kieszonkę, w ten sposób. Kolejne piętro wkładamy w jedną kieszonkę jedno skrzydełko i jedno zostaje puste. Robimy tak na przemian, żeby tutaj skrzydełko lewe było pu-, y, kieszonka lewa była pusta, a tutaj kieszonka prawa. I powtarzamy tak tą czynność, aż y, skończymy y, cały nasz trzeci rząd. Czyli teraz znowu wkładamy normalnie. Wkładamy w, na jeden moduł jeden element. Kolejny, jedna kieszonka pusta, jedna pełna. Troszeczkę ściskamy, żeby nasze wypchane moduły się pospłaszczały, bo będzie nam ciężko potem to utrzymać. Już w zwyczajny sposób dwa moduły. W jedną kieszonkę kolejny. I na jeden moduł wkładamy jeden element. W ten sposób. I tak postępujemy, aż zrobimy cały rząd.
Tak to ma mniej więcej wyglądać. Teraz, gdy już uzyskaliśmy czterdzieści dwa moduły, musimy ułożyć jeszcze piętnaście pięter, każde po czterdzieści dwa moduły. Gdy już zbudujemy z trzy piętra, całą budowlę musimy wygiąć w ten sposób, żeby, y, dwa pierwsze rzędy były zwrócone tą gó-, przodem jakby do środka, a reszta odwrócona na zewnątrz. Gdy mamy już nasze szesnaście pięter, wkładamy rękę tutaj do środka i wypychamy naszą figurę, żeby jak najbardziej wyglądało jak kula. Czyli tutaj w tym miejscu od środka dopychamy ręką i wyginamy w kulę. Kolejne piętro będzie składało się z odwróconych, czyli tym końcem przodem do środka. Układamy je, y, co trzeci, łącząc półtora jakby modułu, czyli trzy, dwa skrzydełka idą do jednej kieszonki i jedno skrzydełko do jednej. I tak robimy co trzeci moduł, czyli jeden jest półtora, jeden zwykły, drugi zwykły, znowu półtora, w ten sposób. Kolejny jest znowu zwykły, zwykły, półtora modułu, dwa zwykłe i znowu półtora. I tak kontynuujemy, aż skończymy całe piętro.
Na koniec wyjdą nam trzy elementy, które są pod rząd pojedyncze. Teraz musimy ułożyć kolejne osiem pięter, normalnie już odwróconych tą stroną i wypchanych, bo te były niewypchane specjalnie, żeby nic się nie działo. Teraz układamy osiem pięter do przodu i z wypchanych modułów. Tak to ma wyglądać. Gdy skończymy górną część, mniej więcej w tym miejscu od środka wkładamy rękę i wypychamy, żeby uzyskać jak najbardziej kształt kulisty. Następnym, już ostatnim ruchem będzie dodanie dodatkowych elementów ozdobnych. Między innymi jednym z nich jest to szalik. Najlepiej, jeżeli mamy taki materiał, skręcić go na początku. Będzie wtedy mniejszy, bo ten bardzo obszernie się nam rozciąga. Wiążemy na jeden supełek i ściągamy w dół, żeby jak najwięcej głowy było widać. Tą część możemy schować w ten sposób. To może sobie tutaj tak odstawać. Kolejnym ruchem, już po zawiązaniu naszego szalika, będzie dodanie trzech guzików w tych miejscach. Robimy to, jak tutaj mamy początek supła, robimy to gdzieś mniej więcej w tym miejscu. W ten sposób. Następnie yy, przymocowujemy oczka. Robimy to równo nad guziczkami, mniej więcej w tych dwóch miejscach. Mniej więcej w ten sposób. Teraz musimy zająć się noskiem. Żeby go zrobić, potrzebujemy prawie że trójkąta. Z jednej strony jest on zaokrąglony, czyli możemy powiedzieć, że to jest pewien wycinek koła, mniej więcej takiej wielkości. Najpierw lekko go zaginamy, zwijając go w taki rulonik. Następnie dajemy tutaj trochę kleju i sklejamy.
W ten sposób. Tutaj z tej strony nie musi być do końca, ponieważ ciężko jest zrobić taki stożek, żeby był idealnie tutaj do końca przyczepiony, więc taki w zupełności wystarczy. Ty, tą szparką, którą tu widać, montujemy do dołu w tym miejscu. W ten sposób. Chwilę przytrzymujemy, zanim klej wyschnie. Pod tym noskiem z takiego kawałka bibuły lub zwiniętego papieru robimy buźkę. Pamiętajmy o tym, żeby wygiąć się w uśmiech, żeby nasz bałwanek był wesoły. Tak prezentuje się już nasz bałwan. W kolejnym ruchu możemy domontować rączki. Żeby je wykonać, będziemy potrzebowali dłuższych i zwiniętych kawałków bibuły lub papieru. Z papieru wyjdą sztywniejsze, jeżeli użyjemy technicznego, więc to jest pewne takie ulepszenie. Na końcu każdego z nich możemy zbudować coś w rodzaju takiego rozgałęzienia, dodając po obu stronach po dwa kawałki, żeby wyszła nam taka potrójna rączka. Żeby to zrobić, w odległości takiej, jakie mamy przygotowane boczne elementy, domontowujemy rączki, tak żeby się trzymały. Mniej więcej w ten sposób. Chwilę czekamy, aż wyschnie, w tym czasie możemy przygotować drugą rączkę. Ważne jest w tym, żeby zachować odpowiednie odległości, żeby niektóre, jakby można to nazwać palce, nie były dłuższe od pozostałych.
Tak to mniej więcej wygląda. To odstawiamy na razie do wyschnięcia. Na razie zajmiemy się tą pierwszą, która już się dobrze trzyma. Rączkę z tej strony wkładamy mniej więcej za naszym wiązaniem, gdzieś w tym miejscu, stroną do góry, tak żeby nasz y, bałwan wydawał się, że macha. Jeżeli rączka nie będzie chciała się trzymać sama, możemy oczywiście dać trochę kleju, żeby na pewno nam nic się z nią nie stało. Ważne jest dobrze wygiąć u podstawy, żeby po prostu cały czas zachowywała się, zachowywała w jednej pozycji. Mniej więcej w ten sposób. Później można jeszcze to utrwalić klejem lub lakierem. Z drugiej strony rączkę montujemy mniej więcej jak tutaj mamy oczy, to gdzieś tutaj z boku. Po prostu wtykamy. Najpierw musimy zwężyć koniec w ten sposób i teraz to wtykamy. Nasza rączka gotowa. Jeżeli chcemy urozmaicić naszego bałwanka, możemy mu dorobić czapkę. Żeby takową zrobić, najpierw w pierwszym rzędzie to jest podstawa taka dodatkowa, na której budujemy po prostu naszą czapkę. To potem te wszystkie białe na koniec wyjmujemy i odkładamy na bok, nie używamy ich do czapki. Reszta, tutaj te dwa piętra, składa się z samych czerwonych. Łącznie w rzędzie jest dwadzieścia dwa moduły. Tak wyglądają pierwsze dwa rzędy naszej budowli. Kolejne dwa budujemy również z czerwonych, ale odwróconych przodem w tą stronę. Jak już zbudujemy te dwa rzędy, wygniemy tą całą czapkę w tą stronę, tak, że to będzie te dwa pierwsze rzędy będą skierowane przodem do środka. Więc teraz budujemy dwa kolejne rzędy względem tych odwróconych.
Tak to ma mniej więcej wyglądać. Teraz możemy już spokojnie wypchać naszą podstawę w ten sposób, nie obawiając się przy tym, że nasz całokształt pracy ulegnie zniszczeniu poprzez bardzo szybki rozpad. Dobrze. Gdy mamy tak wyglądającą podstawę, następnym ruchem będzie dodanie jednego piętra z żółtych. Tak to ma mniej więcej wyglądać. Kolejne i ostatnie już piętro będzie składało się z samych czerwonych. Tak to ma wyglądać. Teraz wyjmiemy naszą podstawę pomocniczą. Tak to ma mniej więcej wyglądać. Gdybyśmy nie użyli podstawy pomocniczej, nasze moduły byłyby po prostu nierównomiernie rozmieszczone, a kieszonki w różnym stanie, niektóre wypchane, niektóre nie. Więc zalecam użycie właśnie tutaj podstawy pomocniczej. Nasza czapka jest już prawie gotowa. Możemy teraz w tym miejscu doczepić jakąś kuleczkę. Na przykład możemy użyć tutaj troszeczkę wełny czy gazy, cokolwiek mamy pod ręką. Czapeczkę wkładamy tutaj tak, żeby leciutko zagłębiła się naszego bałwanka i dociskamy, żeby była stabilnie osadzona. Tak prezentuje się nasz bałwanek.